Pytanie z zaskoczenia i dyskusja. Czy product owner lepszy jest z IT czy z biznesu?
O nie, dobre. Dobre, zaskoczyłeś mnie faktycznie, bo ja nie wiedziałem, że to będzie temat. Zaskoczyłeś mnie i to jest, powiem ci szczerze, szacun. Od razu mam temat na następny film. Lepszy product owner u nas czy u nich?
U nas czy u nich? Okej. Możemy.
Dobra, ale wróćmy na chwilę do z IT czy z biznesu. Product owner.
Tak.
Product owner z IT czy z biznesu.
No bo z jednej strony, dobrze.
Ja poczekaj, ja tylko powiem tak. O Scrum Masterze zawsze mówimy, że Scrum Master nie musi być techniczny.
Tak.
Tak ad vocem trochę, nie? Że Scrum Master nie musi być techniczny, bo on jest odpowiedzialny za rozumienie i stosowanie. Teraz pytanie, jak jest z Product Ownerem?
No product owner musi się znać na produkcie.
On musi się znać na produkcie i on jest hubem między interesariuszami a zespołem. Tak. Z interesariuszami raczej nie mamy problemu, ponieważ rzadko zdarza się, żeby wśród interesariuszy, powiedzmy sobie szczerze, interesariusze to są ludzie na wysokich stanowiskach, zdarzały się osoby techniczne, ale rzadko to nie oznacza, że się to nie zdarza.
Że się nie zdarzają. Bo czasami robimy rzeczy dla działu IT i tak dalej. No, nieważne.
Dobra, teraz z drugiej strony, patrząc w drugą stronę tej układanki, no bo tu mamy interesariuszy, tu mamy product ownera, tu zespół. Zespół jest techniczny.
Tak.
Więc nawet jeżeli spływają biznesowe wymagania do product ownera, no to product owner oczywiście nie sam, no bo ma do tego zespół, refinement i tak dalej, o tym już pisaliśmy, tu, tu i wszędzie, gdzie tylko się da, ale na zespół już mamy technicznie.
Tak.
Teraz pytanie? Dobre. Techniczny czy biznesowy?
To teraz ja
Ja mam dobrą odpowiedź. Najlepiej, żeby był i taki, i taki, no bo skarb nieoceniony, ale też wiadomo, że taka rzecz często się nie zdarzy, więc odpowiedź brzmi: to zależy.
dzisiaj nic nie powiem. To zależy. Bo tak, zobaczmy, jakie są zady i walety obu tych rozwiązań. Product owner biznesowy bardzo często będzie miał ciśnienie na to, żeby robić więcej. No bo on jest reprezentantem, jemu zależy na produkcie, więc chce, żeby było jak najwięcej zrobione. To te wodotryski, o których pisaliśmy, to będą te wymagania, które nie do końca są wartościowe w kontekście metodyk zwinnych. No i to będzie ciśnienie tak naprawdę na to, żeby robić, robić, robić. Z drugiej strony techniczny o wiele lepiej wie, co można zrobić, co nie można zrobić i w jaki sposób. I pewnie też będzie starał się robić, no właśnie MVP w takim zakresie, w jakim on to rozumie. I tu pytanie, czy na pewno dobrze będzie to odpowiadało potrzebom biznesowym.
To ja, bo miała być dyskusja, więc ja od razu dyskusja.
To jest jedna rzecz. Tak.
Myślę, że to, co powiedziałeś, zarówno w kontekście biznesowego, jak i w kontekście IT, da się wyśrodkować, jeżeli mamy świadomego i wykształconego product ownera. Tak?
Tak.
Bo jeżeli będziemy mieli człowieka, który będzie się dokładnie tymi dwoma rzeczami charakteryzował, to on z jednej strony nie będzie pchał wodotrysków, z drugiej strony nie będzie, nie wiem, skupiał się na wydajności i innych tego typu rzeczach, tak? Bo dla mnie taki Product owner, który pochodzi z IT, będzie myślał poza, outside the box, tak? Czyli poza tym backgroundem biznesowym, czyli projektując aplikację, czy przekładając wymagania biznesu na aplikację, będzie myślał też o wydajności, o poprawności kodu i o innych rzeczach, które wiążą się z takim czysto IT podejściem do tworzenia softu.
Z drugiej strony product owner ze strony biznesu bardzo często będzie chciał ten biznes w taki sposób, w jaki jest, upchnąć w jakieś narzędzie. Natomiast jeżeli jest to osoba, która nie pracowała nad tym biznesem długi czas, to będzie miała może możliwość ułożenia tych wszystkich procesów i workflow w inny sposób.
Znaczy, na pewno biznesowy product owner charakteryzuje się zupełnie innym rozumieniem biznesowego procesu, tak? To jest tak, że gościu, który jest z biznesu, ten biznes będzie rozumiał dużo lepiej niż gościu, który jest z IT. Facet, który jest z IT, tak naprawdę będzie myślał o tym, w jaki sposób ułożyć klocki w rozumieniu wytwarzania oprogramowania, a nie będzie myślał, co ten proces daje finalnie, jeżeli nie jest dobry, o tak powiem, jeżeli nie jest dobry.
Rzucę światło teraz na drugi aspekt, bo dostałem światło w oczy.
Twarz.
Tak. Mówimy, że product owner musi być umocowany w organizacji do podejmowania decyzji biznesowych tak naprawdę, czy też do decyzji o kolejności realizowania poszczególnych wymagań. I znów, to jest bardzo często czynnik decydujący o tym, na jakiego product ownera możemy sobie pozwolić. Bo jeżeli mamy biznes, który jest sponsorem i biznes, który jest jakby silny, to on będzie chciał mieć to po swojej stronie. Jeżeli mamy biznes, który traktuje z kolei nasz dział, ten IT deweloperski jako tak naprawdę firmę zewnętrzną, albo jesteśmy firmą zewnętrzną, to bardzo często będzie to tak, że dobrze, tu są moje wymagania, a już jak wy to zorganizujecie, w jakiej kolejności będzie je realizować, to jest wasz problem. Często to jest coś, z czym nie mamy, na co nie mamy wpływu.
Na co nie mam wpływu.
Radzimy sobie, tworząc shadow product ownerów, proxy product ownerów. Na pewno jeszcze to jest ten filmik gdzie, tak?
A to jest ten filmik gdzie?
I tekst. Więc wróćmy jakby do konkluzji i zadajmy to pytanie, czy product owner ze strony IT, czy ze strony biznesu?
To teraz ja w dwóch zdaniach. Dla mnie pozostanę przy odpowiedzi, to zależy. Od projektu, który realizujemy, od sytuacji, w której się znajdujemy, czyli czy realizujemy dla siebie, czy realizujemy dla kogoś innego, od świadomości i umiejętności product ownera i tego, jakim jest product ownerem.
O, ja dołączę się do tego i to będzie moja konkluzja.
Tak?
Oba przypadki mają szansę zadziałać, bo product owner jest w stanie dogadać się z interesariuszami, niezależnie od tego, po której stronie jest, o ile ma do tego narzędzia, umiejętności i po prostu jest dobrym product ownerem.
Pięknie.